Mam nadzieję, że obejrzeliście teledysk dogłębnie i zastanowiliście się, o co tak naprawdę chodziło, jaki był tam przekaz. A teraz już przechodzimy do naszej głównej dyskusji. Mam nadzieję bardzo, mam nadzieję bardzo kreatywnej i że dojdziemy do kilku wspólnych wątków, bądź też płaszczyzn, na których będziemy mogli się porozumiewać. Z nami Wojciech Skóra, witam serdecznie, Gazeta Konopna Spliff.
Witam serdecznie.
No i trener oraz mistrz Polski w triatlonie, pan Bogumił Głuszkowski.
Witam serdecznie.
Panowie, to jak z tą marihuaną, jak tą z konopią jest? Jak waszym, czym ona jest tak naprawdę dla was i dla ludzi z waszego otoczenia? Może najpierw od Wojtka zacznijmy.
E, czym jest marihuana? Marihuana to jest jedno z czterdziestu tysięcy zastosowań konopi. E, w zasadzie to najbardziej kontrowersyjne obecnie. E, z konopi możemy robić bardzo wiele rzeczy, od bioplastiku, paliw, lekarstw, nawet pobudowanie domów. Marihuana jest taką używką, która jest bardzo problematyczna obecnie dla wielu krajów na świecie, ponieważ nie szkodzi, nie zabija i nie wyrządza takich szkód społecznych, zdrowotnych jak dotychczas legalne narkotyki, czyli alkohol i tytoń lub środki przeciwbólowe, które są dostępne w każdej aptece czy w każdym sklepie.
Może, mo, może nie, tak nie zabija, nie jest tak szkodliwa, ale czy uzależnia, twoim zdaniem?
Ale czy uzależnia? To jest bardzo trudne pytanie. Uzależnia też Coca-Cola, herbata, kawa czy seks, prawda? Na pewno nie uzależnia fizycznie i też nikt przez nią nie umarł przez kilka tysięcy lat, więc jest dość bezpiecznym środkiem.
Tak, zgadza się, ale w takim razie... Mhm. A z pana perspektywy, czym jest marihuana ze, ze środowiska sportowców?
Marihuana jest zapachem przede wszystkim, dlatego że ja nie miałem okazji z niej skorzystać, w związku z tym mogłem tylko podchodzić i usłyszeć, że zapach, który się unosi wokół określonej grupy ludzi, to, to jest właśnie marihuana. Z mojej perspektywy to jest tak, że ja poruszam się w środowisku ludzi, którzy chcą mieć poczucie wpływu. W związku z tym myślę, że marihuana jako środek, tak samo jak alkohol czy jakiekolwiek inne elementy, które wywołują wpływ na centralny układ nerwowy, to jest takie troszeczkę zakłócenie tego poczucia wpływu. W związku z tym ja nie lubię tego stanu, ja z tego nie korzystam. Natomiast jeśli chodzi o takie wyluzowanie albo taką potrzebę zabawy, no to ja to realizuję po trzech głębokich wdechach i nie potrzebuję tych zewnętrznych elementów.
Z waszej perspektywy, panowie, czy wy rozumiecie drugą stronę barykady? Czy ty, Wojtek, rozumiesz tych ludzi, którzy nie chcą legalizacji, bądź też nie chcą zażywać tego?
Czy ty masz zero tolerancji dla tych ludzi i mówisz, że hej, jak? Przecież to jest najlepsze na świecie i powinniśmy wszyscy.
Nie, oczywiście nie namawiamy do użycia. Przede wszystkim dlatego rozmawiamy w tym programie, ponieważ obecne prawo stanowi wielki problem. trzydzieści tysięcy osób rocznie jest zamykanych, płacimy osiemdziesiąt tysięcy, przepraszam, osiemdziesiąt milionów złotych na system ścigania, system karny. Ci młodzi ludzie, którzy mogliby sobie uprawiać sport za te pieniądze, które by, te pieniądze można by przeznaczyć na finansowanie edukację lub, lub sport, są przeznaczane na kryminalizację tych młodych ludzi i ten system jest szkodliwy. My tutaj nie mówimy, że marihuana musi być zalegalizowana, my musimy ją palić. Zastanówmy się trzeźwo, jak wygląda ten system, czy musimy robić przestępców z ludzi, którzy posiadają zero przecinek jeden zero przecinek dwa grama marihuany, środka, który jest bezpieczny mniej więcej dla zdrowia. Wiadomo, że wszystko szkodzi, szkodzi alkohol, szkodzi wszystko w nadmiarze oczywiście, dlatego, dlatego nie, dem-, de-, nie demonizujmy tego środka, zastanówmy się i stwórzmy racjonalne prawo, abyśmy mogli chronić i rozwijać nasze dzieci i nasz kraj.
Wszystko w nadmiarze. O naszych dzieciach i o całym prawie jeszcze porozmawiamy trochę później. Panie Bogumiłu, czy pan rozumie tych ludzi, którzy chcą palić marihuanę? Ma pan zrozumienie?
Znaczy, rozumiem tylko, rozumiem tylko po, w jednym aspekcie, że, że rozumiem, że na rynku są takie środki, których ja też nie uznaję i to są papierosy i alkohol, a są legalne, ale ja z nich nie korzystam. W związku z tym dla mnie w gruncie rzeczy nie ma znaczenia, czy ktoś zalegalizuje ten środek, czy nie zalegalizuje, bo tak samo jak ja chcę mieć poczucie wpływu, w ten sam sposób wychowuję swoje dzieci. W związku z tym ja już dawno przestałem wierzyć, że system, w którym funkcjonujemy, jest w stanie uchronić moich najbliższych od tego, żeby stosowali taki czy nie inny środek. W związku z tym myślę, że nie, to nie jest dyskusja na temat tego, czy powinno się legalizować, czy nie, tylko kwestia legalizacji to jest kwestia z mojej perspektywy, czy w tej chwili będzie na tym zarabiało państwo jako instytucja, która karze ludzi, którzy biorą marihuanę, czy też osoby, które zaczną się tym legalnie zajmować, tym samym one będą w świetle prawa i obowiązujących przepisów mogli na tym zarabiać. W związku z tym w tej chwili się zarabia na papierosach, coraz mniej, na alkohol, na alkoholu również. No myślę, że to jest grupa ludzi, którzy wymyślili sobie, że okej, my chcielibyśmy w taki sam sposób zarabiać na marihuanie. Ja jestem przeciwny tego, temu, żeby, żeby w obiegu były zarówno papierosy, jak i alkohol, ale jeżeli one są, no to, no to tak jak powiedziałem, ja mam wpływ na swoich najbliższych i myślę, że środowisko, w którym się otaczam, to jest środowisko ludzi na tyle świadomych, że, że oni zdecydują, czy to wziąć, czy nie wziąć. Natomiast mam wątpliwości co do procentowego udziału szkodliwości tego, tak? Bo od momentu, w którym jest prawo, no to to twarde prawo, ale prawo. W związku z tym ja też bym chciał jeździć samochodem dwieście na godzinę i wydaje mi się, że mam poczucie wpływu. Natomiast no, ktoś zobligował mnie do tego, żeby jeździć sześćdziesiąt. No, w związku z tym, jeżeli ktoś zaakceptuje to, że zero przecinek dwa jest akceptowalne, zero przecinek cztery nie, No to ktoś, kto zostanie złapany na, na podwyższonym progu, powinien, powiedzmy, trafić do więzienia czy być ukarany. Natomiast z mojej perspektywy to nie jest właściwe, tak samo jak jeśli chodzi o jazdę samochodem. Z mojej perspektywy, jeżeli chcemy wolności, a z tym jest podstawowy problem i chyba profesor Bauman o tym powiedział, my chcemy z jednej strony wolności, ale nie chcemy ponosić żadnej odpowiedzialności z tego tytułu. W związku z tym, jeżeli ktoś chce brać marihuanę albo jeździć samochodem dwieście na godzinę, to okej, no ale to przyjmijmy, decydujesz się na to, ale ponosisz wszelkie konsekwencje, czyli jeżeli zostaniesz złapany albo spowodujesz wypadek, to nie obejmuje ci system, na którym ułożymy pieniądze.
A chciałbym sprawdzić nieco inny aspekt. Czy gdyby w Polsce była legalizacja, panie Bogumile, to zacząłby pan palić?
Tak jak powiedziałem, ja lubię mieć poczucie wpływu, w związku z tym ja nie paliłem e, nawet papierosów, e, trudno mi jest być w tym, w tym momencie stroną. Dla mnie każda tego typu używka to jest utrata wpływu nad sobą, tak? I
Bo cały czas w mediach pojawia się informacja, czy też ludzie o tym debatują, że jeżeli hej, będzie legalizacja, to wszyscy zaczną palić, to nagle będziemy mieli z tym masowy problem. Czy, te, czy uważa pan, że, to jest, że faktycznie tak by było? Czy gdyby była legalizacja, to tutaj wszyscy, którzy siedzą w studiu dookoła, nagle by palili, pomimo tego, że teraz tego nie chcą robić?
to znaczy, to jest tendencyjne pytanie, oczywiście, że nie, tym bardziej, że ja głęboko wierzę w człowieczeństwo i od momentu, w którym tworzymy jakikolwiek system, to ideą tego systemu nie jest w gruncie rzeczy dbanie o dobro tych ludzi, którzy w tym systemie uczestniczą, tylko przede wszystkim dbałość o tenże system. W związku z tym no na pewno ludzie nie zaczną palić wszyscy marihuanę, bo oni są za bardzo świadomi, albo ja w nich za, za głęboko wierzę.
A teraz z drugiej strony, panie Wojtku, czy znajduje pan negatywne skutki palenia marihuany?
<clears throat> Zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym tutaj nawiązać do wypowiedzi tutaj kolegi.
Mhm.
Marihuana to jest taki środek, który zawiera kanabinole, które są także dostępne czy także obecne w ludzkim organizmie. Kanabinol występuje w tak zwanym efekcie biegacza, kiedy się bardzo mocno zmęczymy, ludzki mózg wydziela kanabinole, abyśmy sobie odpoczęli, abyśmy byli szczęśliwi, mówi hola, nie trzeba biec, jest ok. Kanabinole też są dostępne w mleku matki, wywołują odruch ssania, wywołują odruch bezpieczeństwa, więc nawet ludzie, którzy nie palili, te kanabinole są w ich organizmie i na nich funkcjonują. Dlatego ten środek nie jest aż tak bardzo niebezpieczny. Jest niebezpieczny dla ludzi, którzy nie potrafią sobie poradzić z własnym życiem, ale tak, tak samo inne środki są szkodliwe dla nich. Co by się zmieniło po legalizacji? No, na pewno byśmy zarobili więcej pieniędzy do budżetu państwa, to jest około ośmiu miliardów, wyliczają specjaliści, a w tym momencie zarabia na tym mafia i krim-, przeznacza te środki pieniężne na inne działalności kryminalne, prostytucje, łapówki i tak dalej, i tak dalej.
No dobrze, mamy wiele pozytywnych, twoim zdaniem, aspektów palenia marihuany, które może moglibyśmy wymieniać przez pół programu, ale czy, czy sam zauważasz też negatywne?
Rzeczy?
Eee, czy, czy ja zauważam negatywne? No, ja nie mam z tym problemu, ale tak jak mówiłem, no na pewno niektórzy ludzie mają, tak jak mają problem z piciem kawy, z psuciem zębów, z jedzeniem za dużej ilości ciastek, z otyłością, tak samo mogą mieć problem z marihuaną. Eee, tak jak mówiłem, ona sama w sobie jest dość nieszkodliwym środkiem i dopóki w Polsce nie zmieniły się przepisy dziesięć lat temu, nikt tak naprawdę nie dyskutował o tym i nie było programów, debat, czy marihuana jest szkodliwa, bo nikomu nie szkodziła. Szkodzi teraz, ponieważ jest szkodliwe prawo i w, duża część młodych ludzi i konsumentów po prostu jest prześladowana, trafia i siedzi w więzieniu za totalne, za totalną bzdurę, która nie ma w zasadzie większych, większej szkodliwości społecznej.
Mhm. W późniejszej części naszego programu będę chciał, żebyśmy trochę wybiegli w przyszłość naszymi oczami wyobraźni i się zastanowi- zastanowili, co gdyby. I co się będzie z nami działo, bo chciałbym tak też empirycznie o naszych doświadczeniach porozmawiać odnośnie samych używek. No i jak się panowie zgodzicie, jedną z używek jest marihuana. Po prostu z, zróbmy z tego taki jeden woreczek, do którego to na razie wrzucimy na potrzebę naszej rozmowy. Czy marihuana, jeżeli byłaby legalna, to w Polsce byłoby lepiej, gorzej? Macie zdanie na ten temat? Czy, czy jakoś jesteście w stanie sobie to wyobrazić? Żeby mogło to wpłynąć jakoś na nasze funkcjonowanie, bo rozprawia się o tym bardzo dużo, robi się coraz więcej programów, debat, nie tylko w, między ludźmi, ale także i w rządach, w telewizji. I czy faktycznie to była jakaś wielka zmiana, jakieś wielkie faux pas, bądź też wielkie wow, gdyby zalegalizowano tą marihuanę?
Znaczy, problemem nie jest marihuana, tylko cała roślina, konopie. One mają, tak jak już mówiłem, czterdzieści tysięcy zastosowań. Jeżeli byśmy zmienili ustawę o przeciwdziałaniu narkomanii, moglibyśmy z paździerza konopnego budować bardzo tanie domy, bardzo zdrowe. E, moglibyśmy budować, e, produkować bioplastik, który w tej chwili jest wykorzystywany przez Mercedesa do kompozytów samochodowych w innych krajach. E, moglibyśmy produkować olej konopny, który ma idealne stężenie olejów omega trzy i omega sześć. Moglibyśmy robić papier, ubrania. To, to jest cała, to są ogromne gałęzie przemysłu, nie mówiąc już o zastosowaniu medycznym samej marihuany, która leczy raka, czy pomaga pacjentom chorym na stwardnienie rozsiane, na AIDS i na wiele, na wiele, na wiele innych chorób.
Panie Bogumile, gdyby była legalizacja w Polsce, to czy wyobraża sobie pan, że stałoby się coś złego z ludźmi? Czy wierzy pan na tyle w ludzi, że prawo prawem, ale my wszyscy mamy przecież swój mózg i korzystać ze wszystkiego umiemy?
Znaczy, no gdybym miał być uczciwy, to musiałbym przyjąć w takiej sytuacji, no, że jeżeli ona stałaby się legalna, jeżeli rzeczywiście miałaby być tak, miała mia, mieć być tak negatywny wpływ, no to statycznie niestety musielibyśmy przyjąć, że tego typu, tego typu sytuacja spotykana jest przy paleniu papierosów czy przy piciu dużej ilości alkoholu. No w związku z tym Nie dzieje się tak w tej chwili, że cały nasz naród jest rozpity, albo nawet jeżeli był, no to wraz ze wzrostem świadomości ta ilość spożywanego alkoholu spada, albo rośnie jakość spożywanego tego alkoholu, tak?
No właśnie.
Mam duże wątpliwości co do papierosów, ale od momentu, w którym państwo zdecydowało się powiedzieć A, czyli zdecydowało się zalegalizować te dwa elementy, no to myślę, że jest szalenie niespójne nie dawać pozwolenia na działalność tego typu instytucjom, które promują marihuanę. Natomiast gdybym ja miał sam zdecydować, to wolałbym, żeby nie było takich, takich elementów jak papierosy, jak marihuana, bo nie uważam, że one czemukolwiek służą. Ale z drugiej strony dokładnie, dokładnie tak.
Ale tego już nie wyplenimy, już papierosów, alkoholu.
W związku z tym ja się, ja, ja się z tym nie utożsamiam, nigdy z tego nie korzystałem i na pewno nie będę nikogo do tego namawiał. Uważam, że człowieczeństwo zawiera się przede wszystkim w tym, żeby umieć powiedzieć e, pas w momencie, kiedy coś mi nie pasuje. No ja, ponieważ nie wierzę, tak jak powiedziałem, w system, to jedyne, w co wierzę, to w bezpośredni wpływ na osoby, które się ze mną spotykają. W związku z tym e, ja staram się w nich zaszczepić jak największy poziom człowieczeństwa, w sobie również. W związku z tym przy takim aspekcie dojrzałości nie sądzę, żeby którykolwiek z nas e, chciał sięgnąć po tego typu używki, albo nawet jeżeli to mu się zdarzy, to nie sądzę, żeby go one uzależniły. Natomiast problem się zaczyna za każdym razem w momencie, kiedy mówimy o legalizacji, od którego momentu? Od którego momentu, bo tak jak kolega powiedział, ludzie, jeżeli z sobą nie radzą sobie, no to tego od tej chwili jest taka sytuacja, że dowolny środek może im szkodzić. Może im szkodzić zwykły środek chemiczny na, na katar, bo...
Zgadza się, ale czy z innej strony, gdyby do pana jako do trenera przyszła osoba, która mówi, chcę razem z panem ćwiczyć, chcę, żeby pan mnie prowadził, ale mówię otwarcie, palę marihuanę systematycznie. To czy ta osoba jest już skreślona w pana oczach?
Mhm. Znaczy, no, moją rolą jest przede wszystkim przekonać go do tego, że to nie jest niezbędne. W związku z tym ja nie chcę z nim walczyć, ja chcę mu tylko pokazać, nazwijmy to inną stronę mocy, tak? Że, że można to zrobić inaczej. I, i myślę, że to jest podstawowa idea przekonania e, ludzi i ludzkiego przekonania do jakiejś innej idei, a nie to, żeby mu tego zakazywać. Jeżeli ja mu pokażę świat, który e, nabiera zupełnie innego wymiaru za sprawą tego, że jest sprawniejszy, za sprawą tego, że sam panuje nad swoim życiem, no w związku z tym dużo trudniej mi jest sobie wyobrazić kogoś takiego, kto sięga po, po marihuanę.
Panowie, do tej naszej rozmowy powrócimy. W drugiej części naszego programu będziemy trochę idealizować i trochę marzyć o tym, jakby było gdyby. I postaramy, postaramy, postaramy się znaleźć wspólny punkt tego, jakby można było to usprawnić, żeby i wilk był syty, i owca cała. Zostańcie z nami, za chwilę powracamy.